W areszcie strażnicy siedziało już kilkunastu młodych mężczyzn – Polaków, Białorusinów, Ukraińców. Sowieci zwerbowali ich do pracy w głębi Rosji, obiecując złote góry. Kiedy jednak perspektywy wspaniałej pracy i dobrych zarobków okazały się wielkim oszustwem, uciekali z powrotem do domów. Jednemu z nich, Polakowi, który wydał się godny zaufania, Bronisław powiedział, że jest oficerem uciekającym z sowieckiej niewoli i jako dowód pokazał ukryty pod roboczymi drelichami mundur. Polak poradził, aby nie mówić o tym w czasie przesłuchania. Podajcie jakieś inne nazwiska i mówcie, że uciekacie z Nowosybirska z powodu złych warunków pracy. Ja właśnie stamtąd uciekłem i teraz złapali mnie na granicy. Za dzień dwa, kiedy w areszcie zrobi się pełno, odwiozą nas wszystkich do Mińska i każą wracać tam, skąd uciekliśmy. Przewidywania Polaka się sprawdziły. Tego samego dnia wieczorem pod areszt podjechała ciężarówka. Więźniowie zostali zawiezieni do najbliższego miasteczka i przekazani milicji. Tam jednak, ku zdziwieniu Bronisława i Andrzeja, prawie nikt ich nie pilnował. Wyszli więc po prostu z posterunku i maszerując całą noc rankiem znów znaleźli się w Mińsku. Koło południa, idąc przez miejski park, spotkali tych samych ludzi, z którymi siedzieli w areszcie, a wśród nich znajomego Polaka. Dobrze zrobiliście, uciekając z posterunku, powiedział na powitanie. Bez dokumentów mielibyście kłopoty i nie wiadomo, czy w ogóle by was puścili. Byli więc znowu wolni i mogli podjąć kolejną próbę przedarcia się przez granicę. Był jednak poważny problem. Skończyły się pieniądze. Z łagru uciekali ze sporym zapasem gotówki, ponieważ Franciszek Konopka, zapalony hazardzista, jeszcze w obozie w Margańcu wygrał w karty poważną sumę rubli. Teraz byłby jak znalazł. Niestety, przepadły razem z Konopką w Piniugu. Ostatnią cenną rzeczą, jaką mieli, była peleryna Andrzeja. Kupca na nią znaleźli łatwo, sierżant Krzyżosztak nie chciał już jednak próbować ucieczki w stronę Lwowa. Drogi Krzyżosztaka i Bronisława rozeszły się. Wkrótce pożegnali się, dzieląc po połowie pieniądze za pelerynę. Dalej każdy ruszał już sam. Bronisław poszedł na stację kolejową w Mińsku, gdzie wisiała wielka mapa. Długo na nią patrzył, wyznaczając trasę dalszej ucieczki. Najpierw pociągiem do Korostenia, stamtąd pieszo przez Nowogród Wołyński, Korzec, Równe, Zdołbunów, Dubno, Brody do Lwowa. Powtarzał sobie w myślach cały czas tą trasę.
W Mińsku spędził półtora dnia, polując na bilet do odległego o niemal pięćset kilometrów Korostenia. Teraz granicę chciał przekroczyć dużo dalej na południu, na Wołyniu. Do pierwszego celu podróży dotarł wieczorem. Znalazł czynny bar, najadł się do syta i natychmiast ruszył w stronę Nowogradu Wołyńskiego, by oddalić się od miasta, nim zapadnie noc. Na peryferiach zauważył stary, zarośnięty cmentarz, na którym przenocował. Nowograd Wołyński leżał w strefie przygranicznej, gdzie obowiązywały przepustki, ale tu okolica była gęsto zamieszkana. Z tych stron pochodził kowal, z którym Bronisław pracował w innym obozie. Dobrze pamiętał jego rady, jak poruszać się po tych terenach. Noce spędzaj z dala od ludzi i osiedli, w lesie, stercie słomy albo siana. Pomocy szukaj tylko u najbiedniejszych kołchoźników mieszkających na skraju wsi, w małych chałupkach. Taki zawsze nakarmi, chociaż sam biedny, i nie odda w ręce N K W D. Trzeba też pamiętać nazwę miejscowości, którą się opuściło i najbliższej na swej drodze, do której się zdąża. Ponieważ mieszkańcy wsi nie posiadają dowodów osobistych, łatwo się wytłumaczyć w razie jakiejś przygodnej kontroli. Dźwięczały mu w głowie słowa. Po kilku dniach Szeremeta, udając miejscowego, drobnymi skokami od wsi do wsi dotarł do Nowogrodu Wołyńskiego. Z daleka rozpoznał stare koszary, w których niespełna rok wcześniej był przetrzymywany jako jeniec w okropnych warunkach. Samo wspomnienie budziło grozę. Przeszedł więc przez miasto jak najszybciej, kierując się na odległy o sto trzydzieści kilometrów Korzec. Przed wojną małe miasteczko graniczne między Polską a sowiecką Rosją. Tej samej nocy Bronisław postanowił przekroczyć granicę. Już pierwsze rozmowy z miejscowymi utwierdziły go w przekonaniu, że nielegalne przekraczanie pasa granicznego jest dla mieszkańców miasteczka chlebem powszednim. Miejscowa ludność, trudniąc się przemytem, robiła to i przed wojną, i obecnie. Świetnie orientowała się więc w topografii okolic, rozstawieniu wart i zwyczajach samych strażników. Chętnie też służyła radą i pomocą. Jeszcze kiedy było widno, jeden z mężczyzn zaprowadził Bronisława za miasteczko i pokazał, gdzie znajduje się placówka graniczna i gdzie najwygodniej przejść granicę, kierując się na wysokie topole po drugiej stronie. Wieczorem Szeremeta zajął upatrzoną za dnia pozycję. Gdy zrobiło się ciemno i zaczął padać deszcz, ruszył w wyznaczonym kierunku, mając po prawej stronie światło granicznej placówki. O tym, że jest po polskiej stronie, zorientował się po chłopskich polnych zagonach. Szedł po nich aż do świtu.
Rano zorientował się, że zabłądził. Kiedy stał, zastanawiając się, gdzie iść, zza zakrętu wyjechała furmanka z trzema mężczyznami. Nie miał szans, by się ukryć, więc pozdrowił ich po rusku. Slawa Jezusu Chrystusu! Slawa na wiki, odpowiedzieli przyjaźnie. Wtedy spytał ich o drogę na Równe. W przeciwną stronę, teraz idziesz w kierunku granicy, ostrzegli chłopi. Najwyraźniej po akcencie zorientowali się, że mają do czynienia z Polakiem, bo zaczęli opowiadać, że spotykają tu często młodych Polaków wracających z Rosji. Radzili wstąpić do najbliższej osady, gdzie mieszka pan Gajewski, który pomaga rodakom w potrzebie. Rzeczywiście, wskazana polska rodzina przyjęła Bronisława serdecznie. Wypoczęty i zaopatrzony w kanapki, po południu ruszył w kierunku Równego. Na szosie spotkał dwie wiejskie kobiety, które zatrzymały wojskową ciężarówkę. Zabrał się więc z nimi. Wieczorem tego samego dnia był już w odległym o prawie osiemdziesiąt kilometrów Równem. Gdy szedł przez miasto, by na jego peryferiach znaleźć jakieś miejsce na nocleg, usłyszał dwóch rozmawiających po polsku chłopaków w gimnazjalnych mundurkach. Po krótkiej rozmowie zaproponowali Bronisławowi, by przenocował u nich w domu. Rodzice byli początkowo wystraszeni, ale kiedy usłyszeli historię ucieczki, przyjęli gościa serdecznie. Od nich Szeremeta dowiedział się, co działo się na tych terenach w ciągu ostatniego roku, o masowych deportacjach polskich rodzin na Sybir i do Kazachstanu, organizowaniu kołchozów, wywłaszczaniu bogatszych rolników, o wypełnionych Polakami więzieniach, egzekucjach. Wszyscy żyli w strachu, że w każdej chwili mogą być aresztowani z powodu donosu Ukraińca czy Żyda komunisty. Mimo przerażających wieści gościna u rodziny w Równem wydawała się zbiegowi rajem. Po raz pierwszy od dawna mógł wziąć gorącą kąpiel, a jego rzeczy zostały wyprane. Następnego dnia przy śniadaniu pani domu zaproponowała Bronisławowi, aby poszedł z nią do kościoła na poranną mszę, podziękować Bogu za udaną ucieczkę i pomodlić się o szczęśliwe jej zakończenie. Mimo wczesnej pory kościół był pełny. Gdy po mszy ksiądz zaintonował Serdeczna Matko i głosy wiernych wypełniły mury świątyni, do oczu Bronisława napłynęły łzy. Poczuł, że jest wreszcie wśród rodaków, na polskiej, chociaż zniewolonej ziemi. Po powrocie z kościoła pożegnał się serdecznie z gościnną rodziną i ruszył pieszo do oddalonego o pięćdziesiąt kilometrów Dubna. Do miasta dotarł wieczorem. Z daleka widział wieżę kościoła, poszedł więc prosić o nocleg na plebanię, przy której stała duża stodoła. Ksiądz początkowo był bardzo nieufny i starał się jak najszybciej pozbyć intruza. Dopiero pokazanie munduru pod sowieckim drelichem przekonało go, że ma do czynienia z oficerem polskiego wojska.
Przepraszał za swoją nieufność, tłumacząc, że jest pod stałą obserwacją, a władze często przysyłają mu konfidentów, aby sprawdzali, czy ktoś obcy nie nocuje na plebanii. Po kolacji ksiądz dał Bronisławowi dziesięć rubli drobnymi, najwyraźniej zdatków na tacę, i polecił schować się w stodole. O świcie Szeremeta był już w drodze do Brodów. Na drodze widział polskich żołnierzy jeńców pracujących pod strażą przy budowie szosy Lwów-Równe-Kijów. Ten widok przypomniał mu sytuację, w jakiej sam był zaledwie miesiąc wcześniej. Przed Brodami przenocował w stercie siana, by rano wejść do miasta. Dobrze je znał. Za ofiarowane przez księdza ruble poszedł do fryzjera, by się ostrzyc i ogolić, a potem do baru mlecznego na śniadanie. W końcu wyszedł na drogę do rodzinnej wsi Adamy. Miał do pokonania trzydzieści kilometrów i chciał dotrzeć tam po zmroku, by żaden z mieszkańców wsi go nie zauważył. Kiedy dotarł do Adamów, było jeszcze widno. Bronisław czekał w lesie, aż zapadnie noc i dopiero wtedy podbiegł do sadu, z którego zobaczył stojący na wzgórzu rodzinny dom. Nie widać było przy nim żadnego człowieka. Pewnie rodzinę wywieźli na Sybir, pomyślał z rozpaczą i już zaczął zastanawiać się, gdzie spędzić noc, gdy nagle usłyszał głos swojej dziesięcioletniej siostrzenicy Danusi. Tatusiu, chodź na wieczerzę. Z wrażenia przez chwilę nie mógł się ruszyć, ale zaraz popędził w stronę idącego do domu szwagra. Ten, widząc Bronisława, rzucił się w jego stronę z radością, która jednak szybko zamieniła się w strach. Okazało się, że jeden pokój w domu zajmował oficer N K W D nadzorujący budowę lotniska wojskowego niedaleko wsi. Wracał późno, więc przed jego przyjściem Bronisław zdążył się wykąpać, przebrać i najeść, gdy tymczasem szwagier przygotował mu kryjówkę w stercie słomy. Po kilku dniach do Adamów przyjechała poinformowana przez szwagra ciocia Szeremety. Nie mogła uwierzyć, że siostrzeniec żyje i wydostał się z odległego o tysiące kilometrów sowieckiego łagru. Przywiozła podrobioną przepustkę. Po kilku dniach ukrywania się w rodzinnej wsi, Bronisław w towarzystwie cioci wyjechał do Lwowa. Tak kończyła się jego ucieczka z sowieckiego łagru, licząca trzy i pół tysiąca kilometrów, z których prawie połowę przebył na własnych nogach. We Lwowie nie skończyły się jednak kłopoty z ukrywaniem przed N K W D. Dopiero zdobycie dowodu osobistego na inne nazwisko pozwoliło Szeremecie uniknąć aresztowania i doczekać inwazji niemieckiej, która uwolniła go od koszmaru ukrywania się przed sowiecką władzą. Bronisław wstąpił do lwowskiej A K i walczył przeciwko Niemcom oraz ukraińskim nacjonalistom. Po powtórnym zajęciu Lwowa przez sowiecką armię w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na trop Szeremety wpadł jednak sowiecki kontrwywiad Smiersz.
Druga ucieczka z sowieckiego więzienia we Lwowie piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie była już dla Bronisława tak udana. Postrzelony przez strażnika został ciężko ranny w prawy bark i stracił władanie w ręce. Przewieziono go do Moskwy, gdzie śledczy próbowali zmusić Polaka, by został świadkiem oskarżenia w słynnym procesie szesnastu. Po odmowie Szeremeta został skazany za działalność w A K na karę śmierci, zamienioną po dwóch miesiącach na dwadzieścia lat katorgi i pięć lat pozbawienia praw obywatelskich. Na zesłaniu w Kazachstanie spędził ponad czternaście lat. Ostatni polski łagiernik w Z S R R został odesłany do Polski dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, ale jako więzień. Sąd darował mu jednak resztę kary. Bronisław Szeremeta pracował później jako lekarz weterynarii. Zmarł we Wrocławiu w dwa tysiące dziewiątym roku. Mam nadzieję, że historia wielkiej ucieczki z sowieckiego łagru bardzo Wam się spodobała. Zostawcie subskrypcję i lajka, abym dalej mógł rozwijać kanał i zaskakiwać Was coraz to nowymi historiami. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.